Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Dead by Daylight. No i dzisiaj będę sobie grał tak jak ostatnio survem. No w sumie miał być co tydzień odcinek, no ale w poprzednim tygodniu chyba nie udało się wstawić i troszeczkę będzie później, ale teraz postaram się już o tym pamiętać. No i co, dzisiaj będę sobie grał tym samym buildem co tydzień temu, jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, no to oczywiście zapraszam. Za chwileczkę też będę mógł go sobie omówić, bo w prawym dolnym rogu już go tutaj widzę. Witam jednego gracza tutaj. W prawym dolnym rogu. W ogóle mam taką umiejętność. Okej, dobra. Ona poszła na lewo, więc generator na prawo powinien być bezpieczny. Dobra, fajnie. Ogółem mam szybko i cicho, czyli jeżeli sobie przeskoczę przez okno, paletę, bądź schowam się na shifcie do szafki, ona mnie nie zauważy. Do tego mogę się schować w szafce i na 3 sekundy się schować i później na nią wyskoczyć. I to będzie taki sam efekt, jakbym poraził ją latarką, albo zrzucił na nią petardę, albo też zrzucił na nią paletę. No i tam jeszcze mam jeden taki perk, który pozwala mi, jak zniszczę sobie totem, to później się wyleczyć w szafce. Pomóż mi tutaj kręcić gena, gościu, byłoby mi miło. Tam widzę, że ktoś już niszczy totem. Tamta się leczy, od razu widzę. Więc prawdopodobnie ma self-care'a albo apteczkę. Chociaż dobra, przestała się leczyć, więc jest szansa, że Nurse będzie miała tutaj takiego specjalnego perka, który pozwala na widoczność podczas leczenia. Dobra, dokręcamy. Czy gość się poddaje? Dobra, widzę, że się nie poddał, więc fajnie. Mimo że gdzieś jesteśmy w terrorze. Dobra, widzę ją. Ona chyba też nie widzi. Czemu ona nie zblinkuje? To mnie ciekawi. Dobra, zarąbiście. Coś kiepsko jej idzie, powiem wam. Bo jednak ona powinna bardziej te blinki strzelać. Bo one są naprawdę, naprawdę mocne. Dobra, może znajdźmy sobie coś ciekawszego, takiego jak jakaś tutaj skrzyneczka jest, fajnie. Dobra, możemy sobie w sumie otworzyć, może będzie... Czekajcie, bo gdzieś tutaj jest, w pobliżu. Dobra, na razie sobie otwórzmy, bo widzę, że nikt się tutaj chyba jednak nie zbliża. Latarka. O, widzę, że te nowe questy jeszcze się fajnie pojawiają. Dobra, tamtej latarki nie chcę. Dobra, w sumie jak ona się goni, to żebyśmy to na 100% wygrali, to sobie zacznę naprawiać generator, bo chciałem jeszcze sobie wziąć i znaleźć jakiś totemik, ale z tego co widzę, to tutaj okej, słyszę gościówkę na prawo.
Dobra. Muszę... O kurw. Dobra, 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 na spokojnie. O, pogubiła się. Niedobrze. Fajnie byłoby, jakby wróciła. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Dobra, weźmy sobie to, zniszczmy. Zniszczymy sobie totem i będziemy mieli taką funkcję, że będziemy mogli się raz wyleczyć. Kolejny generator zrobiony. Może będzie, jak sobie będzie blikować, to będzie to robiła w naszym kierunku. Tam widzę jednego gracza, więc naprawdę fajnie. Możemy sobie pójść w jego stronę. Widzę, że on tutaj będzie generator kręcił. To jest ten gość na samym dole. Dobra, widzę, że dwa generatory są kręcone. Chociaż nie, bo on sobie odszedł. Dobra, czyli jeden generator jest kręcony jak na razie. I zostaną nam dwa. Na razie jeszcze nikt haka nie miał. Jest też szansa, że killer może mieć... W sensie killer będzie kampił, ale czy będzie kampił, to jeszcze nie wiem. Jest też, trzeba pamiętać, że to jest Nurse, która jak będzie kampiła, no to właściwie tutaj to nic nie da. Dobra, fajnie, greaty siadają. Okej. Tutaj widzę, że za chwileczkę będzie ukręcony generator. To mi się bardzo podoba. I szukamy chyba killera, żeby troszeczkę się z nim polupować, bo jak na razie... Okej, gdzie? Dobra, z tamtej strony. Fajne, że nie ma tego takiego jednego perka, że jak naprawiam generator, to jesteśmy nieświadomi i ślepi. I nie widzimy nic innego poza tym, że kręcimy generator. Oho! Dobra, Neodus, czy jak to tam się to nazywa. Czyli to jest ruina. Ona teraz nas widziała, przynajmniej powinna nas widzieć, chyba tak działa ten perk, że ona nas widzi, a przy okazji jesteśmy wszyscy na strzała. Dobra, połowa czasu już za mną. Ja sobie powinienem poradzić, jak coś to się tam delikatnie poświęcę, przyjmę jednego hita i powinienem później sobie bez problemu dać radę. Dobra, zeszło to ze mnie, ratujemy ją. Uciekaj. Uciekaj jak najszybciej i będzie naprawdę, naprawdę fajnie. Chodź tu, ja cię wyleczę. Gdzie ona ucieka? Dobra, mniejsza już to. Muszę znaleźć drugą gościówkę, która jest obita. Dobra, tu sobie ją wyleczymy. Gdzie jest Nurse? To jest bardzo dobre pytanie. Mi się wydaje, że ona się goni z tamtym gościem ostatnim. Więc no dla mnie bardzo dobrze. O, niekoniecznie dla tego gościa. Fajne dwa greaty, powiem wam, że siadły. A nic nie grałem od poprzedniego odcinka, więc jest naprawdę bardzo dobry meczyk. Fajny meczyk się wtrafił. Tylko szkoda, że taki dosyć za łatwy bym powiedział. Troszeczkę za łatwy byłoby lepiej, jak byłby troszeczkę trudniejszy.
Okej, czy ja słyszę na prawo generator? Tak, we dwóch na to kręcimy. Ona jest wyleczona. Okej, ja gdzieś słyszę bicie serca. Dobra, teraz trzeba uciekać. Okej, idzie na mnie? Czy nie idzie na mnie? Dobra, teraz ona sobie powinna przejść. Okej, tędy sobie przejdziemy. I ona powinna sobie już stąd pójść. Nie, jeszcze. Dobra, fajnie. Ops. Dobra. Oślepiona. My sobie pójdziemy w te miejsce. Tu się mnie nie powinna spodziewać. Fajnie, jakby nie powinna, ale jest taka szansa. Czemu ona nie blinkuje? To jest dobre pytanie. Okej. O kurde, zepsułem. <laughs> Co ja teraz zepsułem strasznie. Ona powinna teraz zblinkować, tylko nie wiem, czemu tego nie robi. Tu mamy paletę. O kurde. Zepsułem, mogłem tutaj troszeczkę poczekać. Dobra, fajnie, ucieczka. Dobra, pogonimy się może troszeczkę w kółko. Jakiś słaby ten killer jednak jest. Dobra, oślepiony. Lecimy chyba sobie teraz O kurde. Daleko jest? Ładnie. Okej. Ale na początku porobiła ładnie, naprawdę, trzeba to przyznać. Ale ja tutaj sobie radzę też całkiem, całkiem nieźle. Mogłem zostać już trafiony kilka razy. Ona idzie w drugą stronę, więc to mnie jak najbardziej cieszy. Troszeczkę sobie pouciekaliśmy. Więc naprawdę w tym odcinku będzie naprawdę, naprawdę wszystko. Dobra, brama jest... O, już się sam pogubiłem tutaj. Brama jest na lewo od blaszaka, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Bo jeżeli chodzi o tutaj ten blaszak, to jest najlepszy. O, jeszcze nam zablokowała tę bramę. Czyli ona jest gdzieś po tamtej stronie. Okej, gdzie ty idziesz? Weź ty mi lepiej powiedz. Teraz pytanie, bo ja nie jestem narażony, ale nie wiem, czy to się przypadkiem nie aktywuje dopiero po jakby pierwszym uderzeniu. Taki jeden perk. Ona gdzieś tu jest. A ja jeszcze nie wiem, w którym miejscu.
Okej, widzę ją. Ona się z nią goni. Dobra, lecimy otwierać bramę. Jak coś, to sobie tam uciekniemy. Tutaj szafek jest naprawdę, naprawdę pełno, więc jak coś, to też sobie damy radę. Latarka jest naprawdę mocna na nią, co mnie bardzo dziwi. No ale naprawdę, o kurdego. No to powiem wam, że teraz jest problem. Teraz powinniśmy jak najszybciej znaleźć totem, a na 90% jestem w stanie się założyć, że ktoś w tym momencie sobie po prostu ucieknie. Okej, ona ma naprawdę pierwszy stage na daną chwilę, więc mamy chwileczkę czasu, żeby ten totem znaleźć. W którym miejscu on może się respić? To mnie ciekawi. Pusto. Domek może, piwnica była też czysta, bo by już mi się pokazał. O, okej, dobra. Już widzę, że niszczy. To teraz w którym miejscu? Po prawej stronie był ten totemik. I teraz możemy sobie ją na szybkości lecieć, ściągnąć. Czy ona naprawdę nie trafiła tego skliczeka jednego? Prawdopodobnie nie. Okej, tutaj na szybkości sobie spadniemy. I w 100% teraz możemy sobie polecieć i ją ściągnąć bezpiecznie. No dalej, dalej, nie bój się. Ruina ściągnięta. Dobra. Hitnij mnie, hitnij mnie. Dobra. O kurde, czekajcie. Dobra. Chyba się troszeczkę delikatnie zamyślałem, bo jest malutki problem. Dobra, oni mogą sobie uciec. Ja powinienem sobie jeszcze na spokojnie ogarnąć. Czy oni będą chcieli jeszcze próbować mnie uratować? To jest dobre pytanie. Okej, widzę, że oni uciekają, czyli to będzie dla mnie GG. Powiem wam tak, jak zniszczony został ten totem, to przez chwilę myślałem, że naprawdę to już będzie koniec. Idziemy sobie ją uratować i mamy łatwą wygraną. A tu nagle, zobaczcie, co się dzieje. Jednak Nurse stwierdziła, że sobie przykampi. Ona widziała, że ten totem został zły zniszczony. Kurde, mogłem jeszcze chwileczkę sobie poszukać, no ale wtedy tamten gościu sam by jej nie uratował. No to też duży, duży minus. Troszkę szkoda tej gierki, bo oni raczej już, no właśnie, pójdą sobie w drugą stronę. Ja mogę próbować jeszcze uciec, ale widzę, że się nie udało. No i co? To byłoby na tyle chyba w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do usłyszenia w kolejnych. No i siema.